Witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Neo, jest ze mną dzisiaj Andret.
Ja już się witałem, ale on sobie nie nagrał. Cześć.
Cicho, samo się nagrało i Blazix.
Trzymamy. No.
To, że mi się na szóstej sekundzie zatrzymało, bo miałem jednego FPS-a, to nie znaczy, że kurde że mi się nie nagrało. No. Dobra, więc jesteśmy w grze...
Faktycznie, wrzucisz te 6 sekund. Zobaczymy, ile będzie wyświetleń.
Więc jesteśmy w grze Curve Fever.
Actually kurwę, tylko zmieniona nazwa.
Tak, więc tak startujemy może.
Będzie masakra. Blazix.
No, staram się, tylko czekaj, jak teraz?
Stacja.
No patrz, klikam.
Jezu, I like cheese.
Dobra, czekaj.
I like food.
Jeszcze raz do kakao.
Nie, czekaj, czekaj. Poczekajcie, sobie włączę Minecrafta jeszcze. Okej, dobra.
No jestem.
No. Let's go.
Najgorsze jest to, że kurde, lol, ale to małe, Jezu.
Dałem skalowaną.
No do dupy.
Nie! Nie!
Tak!
Nobie! Zabiję cię.
A teraz żółwik wyskoczył, nie?
Nie, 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 nie! Nie!
Nie ta strona.
Nie, dobrze. Nie.
Szkoda, że Awidiego nie ma.
Cicho, mama mnie nie kocha.
Wygrałbym z jedną osobą więcej.
Cicho, dopiero co poszedł.
A Widi też to. A Widi by co wygrał pewnie.
Gumka!
Ta od razu.
Zebrał zanim coś zrobił, sobie wybrał. Fu!
To. Ja mam podwójne spowolnienie!
Brawo, Blazix. Ktoś się wpakował.
Mhm.
Tu. Szkoda, że mi się nie nagrało, no. No taka fajna muzyczka w tle była, ale teraz już nie ma.
Po prostu ci to wyślę. Nie, dobra.
Nie. Like a idiot, like a idiot, haha. Ui. <laughs> Patrzcie jak równo.
Szkoda, że nie mamy po 2 punkty więcej. Byłaby świetna liczba odnośnie jutra.
Nie, jakiego jutra w piątek będzie dopiero koniec świata, w
Czemu tam?
No, jutro.
którego nie wierzę.
No, <laughs> piątek.
Ale tak i tak nie będzie końca świata.
Andrzej w przeciwnej strefie czasowej.
No nie! No to wszystko przedstawia, no.
Wiem się.
Znowu jest tutaj.
Plecy mnie swędzą.
No to teraz ja na 0, Neo 1 punkt, Blazix 2, tak?
Cicho, plecy mnie swędzą.
Poskójcie się.
No Andret, skuj się.
Najpierw Andret, no.
Dobra.
Teraz ty, Neo.
No skuj się!
Teraz ty. Ha.
No.
<laughs>
Nie ma to jak świetna liczba.
Poczekajcie, może jeszcze screena zrobię, tylko którym się to robiło.
F...
Gramy!
Nie!
<laughs>
Dobra, F11.
<laughs> Tak.
Co ja mu mówiłem?
Dobra.
Jeszcze raz?
Zrobiłem screena na Face'a, to pójdzie. Nie. No.
To się wiesz?
Nie.
No też zauważyłem.
Wolałbym w Minecrafta pograć.
No to musisz to zrobić.
Nie pluj do mikrofonu, bo się zaplujesz.
O. Kurde, dziwna ta myszka na nagrywaniu. A ja dostałem punkta jednego.
A ja dwa.
Dobra, jedziemy Blazixa, bo ma za dużo punktów.
No.
No!
A.
Ninją. Nie wiem.
Jeszcze raz tak samo, to znowu wyjdziemy na 3 jedenastki.
Jakie trzy jedenastki?
No, jak ty na 8 pierwsze skujesz, a potem ja skuję.
Ui!
Nie. Too late.
Neo! Nigdy więcej mi tego nie rób.
Słucham. Czemu? Nie lubisz mnie?
Skąd wiedziałeś?
Ui!
Ej!
Haha! Nie umie ta grać, nie umie ta grać, haha!
No tylko ja jestem takim mistrzem, żeby się od razu na swoim.
<laughs>
Nie chciałem przejść ze ściany, tylko zawsze nie ta ściana się pojawiła.
Jak mnie ta ściana się pojawiła?
No co to jest za gówno?
<laughs> Taniec!
No bo
Słucham?
On jest zieloną.
jesteś zdrowy, a jesteś w jednym kawałku, to za chwilę nie będzie.
Nie. Tak. Mówiłeś coś? <laughs>
Tam się. Jedziemy Nea, bo ma za dużo punktów.
Tak.
No, spróbujcie tylko. Pamiętacie, jak to się ostatnio skończyło? <laughs>
Gdzie?
Powiedziałem Nea, nie z Nea.
Chwila, bo nagrywam. Nie.
Lepsze. A, dobra.
Tak i tak wygram.
Nie.
Tak.
Nie. Blazix, błagam. Rób wszystko, tylko się nie kuj.
Założymy się?
Cokolwiek, bylebyś się nie kuj.
Da, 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 da. <laughs> To nie jest zależne ode mnie.
Ja cię zaraz skuję i będzie po sprawie.
To od klawiatury zależy. No to za lagi! Jaka ścinka, ja...
LOL, ale nuby. <laughs>
No,
Słucham?
Takie lagi.
czy na pewno chcesz żyć?
O. Tak. <laughs> Like a noob.
Ten się zamknij.
Nie.
Co to było?
To był andret.
<laughs> Ja to wygram, zobaczycie.
Nie wiem.
Założymy się?
Wolę nie.
Ale i tak tego nie mówię.
Ale to już przegrasz.
No.
<laughs>
Teraz ja też wiem.
Tylko przyspiesz teraz.
Nie! Teraz jak wygram, to stuprocentowo wygrana.
Nie, bo musi... Nie, tak wygra.
Chyba że ja też zdobędę punkt.
Nie, dlatego dziękuję.
Do powodzenia ci życzę.
Spoczko.
Blazik, zrób cokolwiek, tylko się nie skuj, błagam.
No, minąłem!
Blazik!
Kurde!
No nie! Jest, jest.
<laughs>
Blazix na Andreta, na Andreta!
Na Blazik chyba za dużo... Ej! Co to za debil się koło mnie pojawił?
Na Andreta, na Andreta!
Żółtek.
Ja mówiłem o niebieskim, ale okej.
Rzutka ci się trollowałem, co ty chcesz? No prawie! O, no już, no nie, ja z tobą nie gram, bo ty cheatujesz.
On grasz na kodach.
Wiem, dziękuję. <laughs>
On gra w Minecrafta na kodach.
No dobra, ja odszedłem. Dobra, to myślę, że będziemy kończyć. Nie moja wina, że się nie nagrało, ja już mam przyjemność.
Poczekaj jeszcze jedną.
Dobra, to dajcie
I weź jeszcze, no, zmień tego, no.
Dokładnie, to mi się będzie 3 dni.
Moda tego, no.
Nie.
Tak.
Albo gramy na takiej, albo kończymy.
Nie.
No więc... No, ostatnia partyjka, bo mi się znudziło.
Ale po tym nagrywamy Minecrafta.
Dobra.
Mam godzinę.
Co?
Mam godzinę.
No to pół nagramy.
To FIFA.
Wii. Dan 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 da dan dan da dan.
Dobrze wam idzie.
<laughs> Tam jest to coś. I się nie skuje.
A jednak.
Fuck!
<laughs> Mam cię.
Ja to chciałem zebrać.
I like Trajskit. <laughs> Andreta, Andreta.
Na Blazixa ma za dużo punktów.
No nie, ja się muszę napić w coli, no.
A ty wiesz, że ty mnie skułeś.
A, myślałem, że zielony jestem.
<laughs> Brawo, Neo. Ej.
Ło, like a ninja.
Nie no, Sterą to było dużo więcej szczęścia niż no, sobie sam szczęście. Kuj.
Nie! Nie, będę płakał.
I kto dostał? Neo dostał punkta. Ej, czemu ja laguję? Ja nie laguję.
Lagujesz, lagujesz. Lagujesz, lagujesz, lagujesz. Bo masz lagi i lagujesz.
To było samobójstwo.
Brawo, Neo.
Cicho, zaraz się skujesz. <laughs> Mówiłem?
<laughs>
Teraz Neo przez dwie kolejki nie zdobywa punktu.
Ogórek, ogórek, ogórek.
Chciałbym w to wierzyć.
Że ogórek? No nie!
<laughs>
Ty miałeś się skuć!
Trzeba było Andretu wierzyć.
Nie, jestem, muszę napić się, no.
No.
No to no co, no dajcie się spokojnie człowiekowi napić. Co tam piszesz? Ciekawe, czy mi widać myszkę.
Ja sobie wyłączę widoczność myszki po nagraniu, także.
Poczekaj. Bez kursora. Ja mam bez kursora, no to spoczko.
Pipi. O, nie zdążyłem.
Dziękuję.
A za co dziękujesz?
No bo go przyspieszyłem troszkę.
No to co?
Proszę.
No to co?
Troszkę.
Ale nie. No ja to chciałem wziąć. Ty masz...
Mam podwójne spowolnienie z
Ej.
Kurde!
Potrójne spowolnienie i nie wykorzystaj takiej szansy, lol.
Strzałki mi się popieprzyły.
Nie masz strzałek. <laughs>
Podnieś pole. Nie mogłeś wcześniej, no. Pół minuty najlepiej.
Nie. Człowieku, spowolniony byłem trzykrotnie.
Ja miałem trzykrotne, właściwie cztero.
Ja sobie sam zrobiłem spowolnienie, człowieku.
Nie, ja uwielbiam pogrubienie, zwłaszcza na małej mapie.
Nie. Nie. Poczekaj, poczekaj.
Kurde!
Ha, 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 ha. Andret.
To?
Ty tendrofilu.
Nie.
Kolor coffee.
Var, a,
O, o,
No jak
kolor
o, o.
nie?
równa się kolor.
Jak nie?
No, czemu nie robisz dziur?
O, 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 o.
Czemu ty nie robisz dziur?
Bo jestem prosty.
W którym miejscu?
Prosty jak wotorosty, starego starosty.
Minecrafta nagrywamy na tym serwerze, co teraz gramy, czy od nowa?
Nie.
Nie, a nie ma sensu.
No prawie wszedłem, no. No jakie ciule.
6 punktów do Andreta.
<laughs> Nie, to jest marne pocieszenie. Mów sobie 3 punkty do Nea.
A
<laughs> Nie, ja wolę cię dogonić niż no. Ja to...
w ogóle chłopy, macie jakieś ładne, takie fajne te projekty domków? Do Minecrafta?
No.
Ja i ładny domek w Minecrafcie.
Ja mam ładny dom, ja mam ładny dom.
Cicho!
Dobrze wiesz, jak to się fajnie robi.
Ale Blazix jakieś takie, no takie projekty.
Ładny.
Że mógł to zbudować na tym, na wizji, nie?
Projekt. Ty to musisz budować?
No ja chcę to zbudować u siebie, no w Minecrafcie na modach.
Znaczy, nagrywamy teraz, to ja to mogę budować.
Nie, my będziemy teraz chyba Mineplaya nagrywać. A ja u siebie na Minecrafcie na modach. No zagadałeś mnie! Ciul.
Nie laguj.
Blazix is lagging! <laughs> Nie laguj! Żółte światło i zielone.
To, że ja nie mam niczego poza... Jak to się nazywa?
Internetem?
Komputerem?
Poza Skype'em włączonego. No co to jest? Przecież ja się tam zmieściłem.
Chłopie, jakiego ty miałeś farta? Gdybym tam nie zrobił dziury, bym się skuł.
O, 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 o.
7 punktów do Andreta. Uhu.
Marne to pocieszenie. 3 punkty, 2 punkty do zwycięstwa.
Punkty. Nie!
Taką miałeś szansę, ja byłem spowolniony.
A ja nie ogarnę sterowania do końca tego.
Lewo, prawo.
You don't say, tylko...
Tutaj naprawdę nie ma nic do ogarnienia.
To jest reakcja się liczy.
Oprócz kropek.
No!
Nie, a.
Dobra, myślę, że będziemy już kończyć.
Znowu mam bana! No ja nie mogę!
Perma, perma.
<laughs> Dobra.
Dobra. No to co, miło się grało, no ale no może za niedługo nagramy coś ciekawszego, może ktoś będzie miał premium i nam da coś więcej.
Może.
Może będę miał premium, no może, no takie pudełkowe może.
Dobra.
No nie reklamuj. Dobra.
Takie tego zdjęcie będzie, no.
Żegnamy się.
Dobra. To andret.
Alleluja, szczęśliwego nowego roku. A pamiętajcie, najlepsze imprezy to z piątku na niedzielę.
Blazix.
Nara.
Dobra.
No jeszcze wy po anegdotce i kończymy.
To żegnam was wszystkich bardzo serdecznie.
Miała być anegdotka.
Cicho!
Nic mi nie przychodzi do głowy, nara.
Masło!
No to na razie, do widzenia.
Pa! Andret.
Już nie nagrywacie?
Nie, już nie. Andret.
Co?
Masło.